Nie przesunąłem sobie przecież mikrofonu do mordy. <laughs> Dobra, nie wiem szczerze mówiąc, czy to już działa, czy nie. Kurczę, coś mam w ogóle tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Czemu mam z tej strony nie działającą słuchawkę? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ej, nie działa słuchawka, ale może dlatego, że mam strasznie cicho. Raz, dwa, raz, dwa. O, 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 o. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Kurde, nie wiem, czy tutaj słyszę, czy nie. <clears throat> Szczerze mówiąc, nie wiem. Siema, siema Nawison, witam cię serdecznie. No coś jest nie tak, ewidentnie. Raz, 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 raz. Słychać? A, już teraz słychać na dwie słuchawki, bo miałem niedociśniętą słuchaweczkę. Dzień dobry. Cześć Olu, cześć Nawisonie. Słuchajcie, gramy sobie dzisiaj na chillu. Jak to kamera nie działa? Czemu mnie robisz w trąbę, gościu? Działa. Czemu mnie robisz w trąbkę? Kurde, jak widzicie połowę twarzy? Ojejku, no nie, to miało działać, u mnie działa. No nie. Czekajcie, coś jest nie halo. Coś jest turbo ewidentnie nie halo. Tym bardziej, że ja... No. Dobra, muszę to rozłączyć i włączyć jeszcze